Około trzystu osób manifestowało na rzeszowskim rynku przeciwko działaniom Prawa i Sprawiedliwości. Uczestnicy manifestacji krytykowali działania rządzących wobec Trybunału Konstytucyjnego i mediów publicznych oraz nowelizacji ustawy o policji.
Mam pewien problem. Po pierwsze, nie mogę was zanudzić, a po drugie, nie jestem specjalistą od mediów. To będę mówił tak, jak mówi pan profesor Gliński, który jednego dnia może być ministrem, drugiego dnia może być premierem, trzeciego dnia prezydentem, a czwartego może i lekarzem kardiologiem.
Wszystkim może być takie. Ciekawe ma perspektywy.
Nie znam się na mediach, a ponieważ nie znam się na mediach, to mogę tylko powiedzieć o tym, jakie media chciałbym mieć i czego od tych mediów oczekuję. A oczekuję od mediów rzetelnej informacji, szerzenia kultury i sprawdzania rządzących. Czy w tej sy- Czy w takiej sytuacji możemy wierzyć mediom? Ja też tak sądzę.
Zostały, trójpodział władzy został stworzony po to, aby chronić nas, obywateli, przed działaniami władzy, przed tyranią, do która, która może prowadzić do y, fatalnych skutków. Z tego nie zdają sobie sprawę rządzący, y, ale oni świadomie do tego brną niestety. Minister Ziobro podobno ma dziewięć ustaw już gotowych dotyczących sądownictwa. Pierwszą z nich jest połączenie oczywiście funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Politycy PiS w zaufaniu mówią, że czeka tylko na zakończenie zawirowania z Trybunałem Konstytucyjnym, a potem będzie wprowadzał po kolei swoje, swoje ustawy. Połączenie funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Wiemy, jak to wygląda. Już było to wiele lat temu. Minister sprawiedliwości nie może być jednocześnie prokuratorem generalnym, który będzie Wyznaczał, rządził prokuratorami. Minister sprawiedliwości nigdy nie będzie niezawisły, to, to jest polityk. Polityk zawsze będzie działał w interesie swojej partii, więc nie będzie walczył o dobro nasz, nas, narodu.
Manifestację w Rzeszowie próbowała zakłócić grupa kilkunastu młodych ludzi, ale po interwencji policji doszło jedynie do utarczek słownych.
Nie, powiedziałem, że, powiedziałem, że jeden z członków, który ma ten papier, zrobi zdjęcie, a nie ja.
No ale nieważne, chłopie, właśnie o to chodzi, że możesz sobie wyjść skąd chcesz.
Tak słuchajcie!
Możesz wyjść z Młodzieży Wszechpolskiej. Nikomu to nie przeszkadza.
No, no wy, wy nie dostaniecie! Ci na górze dostaną!
Oni też nie dostają, na razie nie dostają, ale jestem za tym, żeby K O D powstał jako profesjonalna organizacja, która będzie miała przynajmniej po jednym etatowym członku w każdym województwie.
Ale ja nie mówię o panu,
I tak powinno być.
Wiem, wiem.
No to trzeba organizować.
Ale oni, oni swoją ideę właśnie sprzedali za te osiemset złotych, które dostali za miesięczną organizację.
Ale wy potraficie
Tak! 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 Ale jak, dlaczego pani twierdzi, że nie sprawdziłem?
Bo, bo
Ale jestem spokojny, nie zgromadzenie publiczne, nie mogę tu
Nie, nie, niech sobie pan...
Słuchajcie, chciałem teraz przemawiać,
rozmawiać z
Tylko...
tylko jest chyba zimno, dlatego...
Ale pani jest organizatorem.